Czy odznaczenie przyznane przez państwo może zostać odebrane po niemal 3 dekadach? Historia Jolanty Lange pokazuje, że tak i wzbudza ogromne kontrowersje. Zostań ze mną, bo to opowieść o tajnych agentach, inwigilacji księdza i śmierci, która po latach wciąż budzi pytania. Prezydent Andrzej Duda decyzją z 29 lipca 2025 roku odebrał Jolancie Lange Srebrny Krzyż Zasługi przyznany przez prezydenta Kwaśniewskiego w roku 1997. Oficjalnie odznaczenie to zostało nadane za wybitne zasługi w działalności społecznej. Jednak według Instytutu Pamięci Narodowej Lange, znana wcześniej jako Gontarczyk, miała mroczną przeszłość związaną ze Służbą Bezpieczeństwa PRL. W latach 80. wraz z mężem prowadziła działalność szpiegowską w Niemczech Zachodnich, gdzie inwigilowali księdza Franciszka Blachnickiego, założyciela ruchu Światło-Życie. Oboje zostali zwerbowani przez wywiad PRL, przeszli szkolenie i pod pseudonimami Jon oraz Panna mieli śledzić środowiska opozycyjne na emigracji. Blachnicki zmarł nagle w 1987 roku. Oficjalna przyczyna – zator płucny. Ale czy na pewno? Dopiero w 2005 roku wrócono do tej sprawy. Pojawiły się podejrzenia, że ksiądz mógł zostać zamordowany, a ostatnimi osobami, z którymi rozmawiał, było właśnie małżeństwo Gontarczyków. Dlaczego więc ta decyzja prezydenta zapadła dopiero teraz? Czy mamy do czynienia ze sprawiedliwością po latach, czy może z politycznym gestem? To pytanie pozostaje otwarte. Jeśli ten temat Cię zaciekawił i chcesz więcej materiałów, które łączą historię, politykę i psychologię społeczną, kliknij subskrybuj, daj łapkę w górę i zostaw komentarz, co o tym sądzisz. Dzięki, że oglądałeś.